Wołąkiewicz znowu był pierwszy przy piłce. Semir Stilić, piłkarz Jagiellonii, który walczył z Wołąkiewiczem, został kontuzjowany, a teraz poprzeczka, uwaga! Rudniew, Rudniew, Krzysztof Baran, kompletnie zaskoczony w tej sytuacji. On leżał, on nie wstawał, on był wciąż nakryty nogami i dzięki temu Rudniew ma już 3 gole na koncie.
Ależ nieprawdopodobna sytuacja. Baran myślał, że ta piłka poszła ponad poprzeczkę, że on ją wybił. Przynajmniej tak mi się wydaje. Nie wiem, dlaczego tak długo leżał na tej murawie. Zobaczmy tutaj geniusz Stilicza. On zobaczył, zobaczmy, ze środka boiska uderza.
Popatrz, a to był spalony.
Spalony. Spalony, coś.
Coś nieprawdopodobnego, co się dzieje w tym meczu. Jakie my tu mamy sytuacje. No na pewno geniusz Stilicza i umiejętności techniczne i stopa z wielkim wyczuciem.
Ale...
Potem błąd Krzysztofa Barana, no ale w momencie tego uderzenia.